Cześć, witam Was w kolejnym odcinku audycji Deja Vu w Radiu Centrum i zapraszam do wysłuchania specjalnie przygotowanego materiału. Przy mikrofonie Karolina Marciszewska i przypominam o profilu programu na Facebooku, który nazywa się Deja Vu Audycja Filmowa oraz o koncie na Instagramie Karo Movie. Nie wiem, czy wiecie, ale w 2020 roku Radio Centrum 89 FM w Rzeszowie obchodzi 25-lecie w eterze i 50-lecie istnienia. Z tej okazji dziś chciałabym Wam przypomnieć filmy o radiu i programach radiowych. Poczujcie tę magię, tak jak poczuli ją filmowcy. Gotowi? No to zaczynamy. Pierwszym filmem na tej liście jest produkcja Woody'ego Allena Złote czasy radia, czyli sentymentalna, nostalgiczna i pełna uroku komedia rozgrywająca się w Ameryce lat 40., czasach, kiedy radio stanowiło niezwykle istotny element codziennego ludzkiego życia, przyciągało przed odbiornik całe rodziny i nadawało rytm dnia. Reżyser, jak to często w jego filmach bywa, filtruje opowieść przez swoje życie, wspomnienia i spostrzeżenia i tym razem przedstawia losy licznej, niezamożnej rodziny żydowskiej z Brooklynu, której barwny, pełen emocji świat dzieje się w rytm dźwięków i programów wybrzmiewających z radia. Każdy bohater ma swoją ulubioną audycję. Mały Joe z pasją słucha Mściciela w masce, Ruthie naśladuje piosenkarkę Carmen Mirandę, a ulubieńcem ciotki Cecile jest brzuchomówca. Melodie i programy przypominają postaciom o przełomowych wydarzeniach z ich życia, jak na przykład ciotkę Bee porzucił chłopak, kiedy radio nadawało Wojnę Światów Orsona Wellesa. Ten film, który jest ciągiem luźno powiązanych epizodów, to piękne wspomnienie dawnych czasów, miłości do radia i ukazanie jego magii, a do tego okraszony jak zawsze świetnymi dialogami i aktorstwem. W filmie wystąpili m.in. Seth Green, Jeff Daniels, William H. Macy, Dianne Wiest, Julian Kavner. Co ciekawe, jest to również jedyny film Allena, w którym spotkały się na planie Mia Farrow i Diane Keaton. Produkcja otrzymała dwie nominacje do Oscara za scenariusz i scenografię. Woody Allen wspominał w jednym z wywiadów, cytuję: "Początkowo chciałem wybrać grupę piosenek, które były dla mnie znaczące, a każda z nich oznaczała jakieś wspomnienie. Potem ten pomysł zaczął ewoluować, jak ważne było dla mnie radio, kiedy dorastałem i jak ważne i ekscytujące wydawało się wszystkim innym." Kolejny film może nie wszystkim jest znany, a powinien. Richard Curtis, scenarzysta takich hitów jak Cztery wesela i pogrzeb, Notting Hill oraz reżyser To właśnie miłość, w 2009 roku stworzył również pełny rock'n'rolla, zabawny i wzruszający komediodramat pod tytułem Radio na fali. Nie spodziewajcie się jednak kolejnej komedii romantycznej, bo w tej produkcji filmowiec przypomniał historię z lat 60., kiedy wielką popularnością w Wielkiej Brytanii cieszyły się pirackie radia nadające rocka z dryfujących po Morzu Północnym statków, co wynikało z faktu, że konserwatywny rząd nie zgadzał się na programy z taką muzyką w publicznych stacjach. Ten film to hołd dla radiowców tamtych czasów i przede wszystkim do ich miłości do muzyki, wolności i buntu. Historia jest prosta. Kiedy w BBC leci wyłącznie muzyka klasyczna, nielegalne radio rock ze statku nadaje pop i rock, a dokładnie najlepsze utwory tamtych czasów. Programy na okrągło prowadzone są przez niekonwencjonalnych zapaleńców, urokliwych dziwaków, których łączy prawdziwa męska przyjaźń, ale przede wszystkim dla których największą miłością jest muzyka, nawet jeśli co weekend na statku pojawiają się liczne fanki popularnych DJ-ów. Wszystko to odkrywa młody i nieopierzony Karl, chrześniak jednego z showmanów, którego matka wysyła do wuja na statek, aby nauczył się dyscypliny, a którego pobyt na statku odmieni życie.
Na pewno też odmieni wasze spojrzenie na radio i jego historyczne znaczenie. Muszę tu wymienić obsadę, bo jest ona iście gwiazdorska. Bill Nighy, Emma Thompson, Nick Frost, Kenneth Branagh, Jack Davenport, Ralph Ifans, January Jones, Tom Sturridge oraz nieodżałowany Philip Seymour Hoffman. Ale jak mówiłam, główną rolę gra tu muzyka, a usłyszycie takie zespoły i wykonawców jak The Who, The Kinks, Jimi Hendrix, The Supremes, Cat Stevens, Dusty Springfield, The Isley Brothers, David Bowie, Leonard Cohen czy Rolling Stones. Ciekawostką jest to, że na soundtracku nie usłyszycie żadnego utworu Beatlesów, ponieważ w tamtym czasie prawa autorskie do ich utworów nie zostały wydane do użytku w filmach lub innych mediach. I chociaż radiowcy czcili tę grupę i wielokrotnie o niej mówili, ich piosenki nie leciały w produkcji. Równie naładowana gwiazdami jak poprzednia jest produkcja Ostatnia Audycja, zarazem ostatni film wybitnego reżysera Roberta Altmana, dlatego też stanowiący swoiste pożegnanie z kinem i publicznością tego twórcy. Co więcej, reżyser zmagający się w tamtym czasie z chorobą nowotworową nie był w stanie sam dokończyć filmu i poprosił o to Paula Thomasa Andersona. Film miał premierę 12 lutego 2006 roku podczas festiwalu w Berlinie, a Robert Altman zmarł 9 miesięcy później, 20 listopada. Historia zainspirowana jest prawdziwymi wydarzeniami i dotyczy audycji A Prairie Home Companion, goszczącej na antenie 32 lata i nadawanej ze starego budynku teatru Fitzgerald w St. Paul w Minnesocie. Program odbywał się przy udziale publiczności, a prowadził go konferencjer GQ, nawiasem mówiąc grany przez autentycznego gospodarza show Garrisona Keillora. Tymczasem okazuje się, że rozgłośnia została sprzedana korporacji z Teksasu, która zdecydowała się zburzyć budynek i w jego miejscu zrobić parking. Zatem jak w tytule oto ma odbyć się ostatnia audycja. Jednak prowadzący, nie chcąc wywoływać łez, postanawia nie mówić o tym widzom i przeprowadza program według normalnego schematu. Tym samym poznajemy kulisy produkcji oraz jej największe gwiazdy. Odkrywamy świat rozrywki stworzony dzięki aktorstwu, piosenkom i skeczom. W filmie wystąpili Meryl Streep, Lily Tomlin, Maya Rudolph, Lindsay Lohan, Kevin Kline, Woody Harrelson, Tommy Lee Jones, L.Q. Jones, Virginia Madsen czy John C. Reilly. I chociaż nie jest to najlepszy film mistrza, ta typowa dla niego nostalgia, komedia i melancholia jest pełna uroku. A kiedy na ekranie pada tekst, cytuję: "Pamiętajcie, stąpajcie mocno po ziemi, módlcie się o deszcz, nigdy nie traćcie nadziei i poczucia humoru", ciężko nie uznać tego za ostatnie słowa wspaniałego filmowca. Na liście filmów na temat radia nie może zabraknąć komedii Więcej czadu, kultowej produkcji z lat 90. To opowieść o Marku Hunterze, młodym, nieśmiałym uczniu liceum, który po przeprowadzce z Nowego Jorku do Arizony nie potrafi odnaleźć się w nowym miejscu. Aż do momentu, gdy zakłada piracką stację radiową, gdzie wieczorami jako Hard Harry zaczyna nadawać nielegalną audycję przełamującą wszelkie tabu. Jego program to swoisty pamiętnik, pełen buntowniczych przemyśleń, ironicznych rozmów z samym sobą i niepoprawnych żartów, oczywiście okraszony rock'n'rollową muzyką. Z czasem audycja staje się coraz bardziej popularna wśród równie zagubionej młodzieży, ale kiedy przez radiowca dochodzi do tragedii, zaczyna szukać go policja. W roli głównej w filmie zagrał Christian Slater i chociaż w momencie premiery produkcja nie spotkała się z ogromnym zachwytem, dziś stanowi głos ówczesnego amerykańskiego pokolenia, pełnego buntu i rozterek w poszukiwaniu swojego miejsca w społeczeństwie. Na uwagę zasługuje jeszcze oczywiście ścieżka dźwiękowa, na której znajdziecie takie zespoły jak Sonic Youth, Soundgarden czy The Pixies. Natomiast na piosenkę przewodnią swojej stacji bohater wybrał Everybody Knows Leonarda Cohena.
Teraz, gdy usłyszycie ten utwór, może przypomni Wam się i film. A teraz film może nie tyle o radiu samym w sobie, co o wspaniałym radiowcu, jakim chyba każdy redaktor chciałby być. Mówię o filmie Good Morning Vietnam, przedstawiającym niezwykłego prezentera radiowego Adriana Cronauera, który jako DJ amerykańskiego wojska stacjonującego w Wietnamie wspierał walczących żołnierzy. Był dowcipny, inteligentny i przebojowy, a jego audycje pełne humoru, ironii i dobrej muzyki. Jednak styl wypowiedzi i oryginalność programu Cronauera zamiast podnosić morale, raczej prowadziła do rozluźnienia dyscypliny, co oczywiście nie podobało się przełożonym radiowca. Obraz Barry'ego Levinsona z brawurową i niezapomnianą rolą Robina Williamsa to przede wszystkim kolejny głos w amerykańskim kinie na temat wojny w Wietnamie. To antywojenny manifest ukazujący absurd i koszmar konfliktu zbrojnego dla obu stron. Ale trzeba podkreślić, że aktor większość monologów improwizował, a za swoją rolę zdobył Złotego Globa oraz nominację do Oscara. I stworzył ikoniczną postać radiowca, nawet jeśli prawdziwy Adrian Cronauer po premierze filmu mówił, cytuję: "Nigdy nie miałem antywojennych poglądów, a moje audycje sprzeciwiały się nie wojnie, ale głupocie." Dodał także, że film tylko w 45% był bliski rzeczywistości, a za to, co Williams zrobił w filmie, on zostałby na pewno postawiony przed sądem wojskowym. Dla samej produkcji to i tak chyba nie jest istotne, a zapamiętamy z niej jeszcze wzruszającą scenę, kiedy filmowy Adrian Cronauer włącza utwór Louisa Armstronga What a Wonderful World. Jako ciekawostkę powiem Wam także, że podobnie jak w przypadku Radia na Fali, mimo że radiowiec dwukrotnie w filmie wyciąga album Beatlesów Help, na ścieżce dźwiękowej nie usłyszycie ich piosenek. Polacy również mają swój bardzo ciekawy film z motywem radia, czyli dramat psychologiczny Ćma ze wspaniałym Romanem Wilhelmim w roli głównej. Jan to prowadzący nocnego programu Radiotelefon, do którego dzwonią słuchacze i zwierzają się na antenie ze swoich sekretów, lęków i problemów. Redaktor oferuje niejako terapię, stara się zrozumieć i pomóc, równocześnie jednak sam boryka się z problemami osobistymi i niestabilnym emocjonalnie życiem. Dużo pracuje, nadużywa alkoholu oraz znajduje się w momencie, kiedy rozpada się jego drugie małżeństwo, psuje związek z kochanką, nie dogaduje się z dorastającym synem. Do tego rosnąca popularność audycji wywołuje zainteresowanie wokół jego osoby oraz zazdrość kolegów z rozgłośni. Obraz wyreżyserował specjalista od dokumentu zaangażowanego w polskim kinie, czyli Tomasz Zygadło, który w swoim drugim filmie pełnometrażowym ukazuje studium kryzysu osobowości. Wyczerpująca praca, nieprzychylność środowiska zawodowego, niestabilne życie osobiste prowadzą do wyobcowania i załamania, a poczucie samotności i zmęczenia podkreślają szare, jakby wypłowiałe zdjęcia Jacka Zygadły, brata reżysera. Nie zapominając o klimatycznej muzyce Jana Kanty Pawluśkiewicza. Naprawdę mocne kino. I to wszystko na dziś. Na pewno znajdziecie jeszcze wiele innych filmów o radiu i radiowcach, jak na przykład Odlotowcy, Części intymne czy Martwe fale. Możecie o nich napisać na naszym profilu na Facebooku Deja Vu Audycja Filmowa, gdzie Was teraz odsyłam. My natomiast słyszymy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć!